Uczennice S M S-u Wrocław zobaczymy. Na torze pierwszym popłynie Patrycja Rzońca, na torze drugim Paulina Nogaj. Tor trzeci Natalia Fryckowska, S M S Szczecin. Na torze czwartym popłynie trzecia uczennica S M S-u Wrocław Nikola Petryka. Tor piąty Wioletta Orczykowska, S M S Kraków. Na torze szóstym czwarta z uczennic z Wrocławia Karolina Dyrda popłynie. Tor siódmy Wita Sieńczyk, S M S Kraków. I na torze ósmym popłynie również uczennica S M S-u Kraków Zofia Wilczek. Na najlepszy czas zgłoszenia w dniu dzisiejszego tej konkurencji posiada uczennica S M S-u Wrocław Nikola Petryka, pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dziewięć setnych sekundy. Za chwilę pięćdziesiąty metr, chyba na torze czwartym Nikola Petryka będzie najszybsza, tak? dwadzieścia siedem czterdzieści cztery Paulina Nogaj jest druga, trzecia Wioletta Orczykowska. Niewielkie różnice między zawodniczkami i wszystko na ostatniej długości basenu rozstrzygnie się za chwilę. Paulina Nogaj, Wioletta Orczykowska, Jowita Sieńczyk, Nikola Petryka czwarta była na ostatnim nawrocie. Wioletta Orczykowska tor piąty. Chyba ona będzie zwyciężczynią S M S Kraków. Wioletta Orczykowska pięćdziesiąt cztery dwadzieścia, Jowita Sieńczyk pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt dwa. Jeszcze tor drugi tutaj pięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt.